No tak wygląda teraz ta kamerka po wymianie obudowy, a obudowa od tego gościa tak wygląda. Totalny syf. Ta guma to jest kurwa zaraza taka, że... No i cała rzecz w czym polegała, że ta kamera czasami przy włączeniu lubiała się zawiesić. A jaki był powód, zaraz wam powiem. Tu jest przełącznik, włącznik właściwie sieciowy. No, nazwijmy. O, o to chodzi. On ma ten klik taki lichy. Niezbyt pewny. Natomiast i wymieniłem to z, z tej kamerki, którą kupiłem na giełdzie. Ona po prostu się nie załącza. Nie wiadomo, nie będę grzebał. <clears throat> Będę miał ją na części. Tutaj trochę wyczyściłem. Jednej rzeczy się obawiałem, że jak będę czyścił, to albo się tu napakuję z tej gumy lub tutaj do tego H D M I. No i to była moja obawa. I po prostu postanowiłem wymienić obudowę. Natomiast jeśli chodzi o kartę, karta jest naprawdę fajna, tylko ją trzeba będzie sformatować. Extreme. Transfer jest czterdzieści megabajtów na sekundę i szesnaście giga pojemność. Także to no, będę musiał ją sformatować i, i tak dalej. Także gość sprzedał tą kamerkę, dlatego tak tanio, bo ona mu się wieszała, no, przy włączeniu. Trzeba było kombinować, ale zależało mi bardzo na tym monitorku. No, zaraz ją włączymy. Tylko teraz tak. Jutro pojadę ją przetestować i nie wiem, w jakim stanie są te baterie. No, no niby ta jedna z nich to trzyma. No i teraz ona się załącza bez żadnego problemu, bez żadnych zawiasów. Tylko ją jeszcze muszę ustawić, bo jest nieustawiona. Po prostu wyłączę ją z uwagi na to, że chodzi mi, żeby ta bateria na jutro była. A, no S D, no. Nie ma karty, no bo wyjąłem.
No teraz bez żadnego problemu działa, nie wiesza się. Super, no super. Tak to wygląda. Jutro jedziemy na testy. Ona tu ma jeszcze jakieś tam brudy, ale tyle to tam, no. Ta guma, cholerna guma. Co z, po, po jaką cholerę tą gumę dali, to ja nie mam pojęcia. Teraz tak, do czego te otwory są? To nie jest żaden mikrofon, tylko... No, tak. Tylko to jest, kurcza, wentylacja. No bo ona się, co by nie było, to się grzeje. No tak to wygląda. To by było na tyle. No dobrze, że mam mikroskop, bo inaczej to bym sobie nie poradził z tym. No i to by było na tyle. No, nagrywamy teraz próbę taką. Akumulatory słabe są, no niestety. Kurde. Dobra. Jedziemy na składnicę złomu. Na klatce piersiowej jednak jest wskazane. No zobaczymy, bo choćby nawet tutaj. Bateria nie wiem jak długo wytrzyma. To druga sprawa. Dobra, tu jest ciemno. A zobaczymy na zewnątrz. No, bateria już ledwie dycha. Także baterię trzeba nowe kupić. Niestety. No to nie z robota. No, cały Majdan. Kanister. Kanister wezmę. Można go malować.
O. No teraz nagrywam J V C H D siedem. A to jakiś, jakaś żabka. Zobaczymy dalej. To to nie wiem, <laughs> jakiś wstrząsomierz. Zawsze to przewróci, to za dziadostwo. Mordę. Zobaczymy dalej, co za skarby. Tu widać, że to wywalone z jakiegoś garażu.
Ale można wskoknąć.
Kopyto.
Nie? Bo to moje.
Ja przed chwilą wywalił raportówkę. Tu trzeba będzie chyba na dłużej zostać, bo widzę, wynoszą jakieś skarby. Tu jest pas. Kurde. A dzisiaj będzie chyba. A to co? Mordę, brzeszczoty. Tylko nie wiem, nowe czy nie nowe. Nowe. Ja pierdzielę. Cała paka. Ale może. Pewno opróżniają jakiś, nie wiem, garaż. Także trafiłem. O, tu waży. O, ja pierdykam. Dobra, bo to będzie nie robota. Te brzeszczoty zwijam. No i takie podsumowanie. Już, bo skończyli tego wyrzucanie z piwnicy. Tu taki dosyć ciekawy marmur.
To to się sprzeda. To to też jest jakieś z epoki. Nie wiem, czy to brać, bo to takie sztywne jak. Na razie odłożymy to. Chodzi o to, żeby to się sprzedało, bo ten prostownik, pompa może się przyda jako silnik. Tu druga pompa to jest ruskie. Co tu jeszcze jest? O, instrukcja do tej pompy. Oleje. <clears throat> Piłka taka bardzo zabytkowa. Trzeba było to <clears throat> ładnie do... No jeszcze raz pokażę. Pas wojskowy. O kurde. Kran mosiądz. Ta raportówka jest jak taka możliwa. Tu jest jakaś ruskie chyba sto watowa. No i te brzeszczoty. Tu takie zabytkowe. No także jest trochę. Kurde, jak jeszcze nic zabiorę z tym to. No i te brzeszczoty. No i tutaj. To to jest chyba łącznik ciśnieniowy. No i zobaczymy w domu. No i mosiądz. To siekiera kuta. Tu jest chyba też mosiądz. No to tyle, no. Także nie jest źle. Jest jakiś bardzo ciekawy prostownik. Tak, prostownik. Rosyjskiej produkcji. Ale mi się fajnie trafiło. Takie rzeczy to, to się sprzedawają. I pytałem z panią i mówiła, że sprzątają piwnicę.
No tu już nie ma nic, trzeba po prostu posprawdzać dokładnie, bo dobra, bo to jest takie, będę na bieżąco pokazywał. No, odkręciłem ten prostownik i bardzo fajnie ma zrobione regulację amperażu, tak jak w spawarce. No fajnie, fajnie. Tylko kable, kable do wymiany, bo to można narobić bigosu. Ale jest solidny, solidny ten. Muszę trochę odpocząć i wziąć to, wziąć te przewody kurcza, wymienić i, i będzie ok. Teraz z przodu jak to wygląda. sześć i dwanaście woltów. Bezpiecznik jeszcze muszę sprawdzić, bo aha, i to jest pokazane. Akumulatory, coś tam. No fajne, no. Kurde, za darmo. Bardzo solidne. No, sześć amper to już jest sporo. Dobra. Brzeszczoty. Nowizna. Zobaczcie, ile tego jest. Chyba nie wyrobię tego do końca <laughs> swoich dni. Teraz tak. To jest Made in Poland. Ja wiem, do czego to jest. Do, nada się do sprężarki, bo to jest ciśnieniowe. Yy. No dobra, mniejsza z tym. Ech. Tu jest instrukcja do tego. Teraz przed, przed chwilą testowałem. I teraz następnego się muszę rozłączyć. Amunica też sprawdzona jest. No, ciepła jest, bo sprawdzałem przed chwilą. Tak jak tego. dwieście dwadzieścia sto watów. Fajna, ją trochę doczyścić i elegancko będzie. Także koniec tych moich znajdek. Pompa wody, ale tą pompa to mi niepotrzebna. I to jest moc osiemset pięćdziesiąt watów.
No, sprawna jest. Bo hałas jak cholera. Tą turbinę wywalić i użyć silnik do czego innego. Bo jest cienki przede wszystkim. Dobra. No tak położyłem na tym, bo to nie powinno się włączać na sucho. Powinno być we wodzie, ale dobra. Dobrze, nie hałasuje, sprawne jest. No także większość rzeczy, większość rzeczy jest sprawna. I to mnie cieszy. Po prostu była, było, o, była opróżniona piwnica i, i takie dobrocie, <laughs> dobrocie zostały wyrzucone. To by było na tyle.